Rowerowy piknik rodzinny to okazja nie tylko do zabawy, do zjeżdżania na dmuchańcach, malowania kasków i spędzania czasu z rodzicami, ale przede wszystkim okazja do tego, żeby skorzystać z naszego miasteczka rowerowego, które dzisiaj stanęło tutaj na placu Piłsudskiego.
Straż Miejska prowadzi działania edukacyjne, ucząc dzieci prawidłowego poruszania się po drogach. Prowadzimy egzamin na kartę rowerową wspólnie z policją, prowadzimy szkolenia w przedszkolach i szkołach.
Bezpieczeństwo naszych mieszkańców jest dla nas bardzo ważne, dlatego co roku we wrześniu prowadzimy akcję Bezpieczna droga do szkoły.
Sezon szkoleń to jest praktycznie cały rok szkolny, a zwieńczeniem tego wszystkiego jest m.in. dzisiejszy piknik rowerowy.
Chyba każdy widzi, że w naszym mieście powstaje dużo infrastruktury drogowej, a więc jest już coraz bezpieczniej na naszych ulicach. Tym bardziej cieszy nas, że na takim pikniku rodzinnym pojawia się mnóstwo młodych ludzi, bo przecież jest nas coraz więcej na ścieżkach rowerowych i też musimy się uczyć, jak się na nich zachowywać. Na pikniku rodzinnym mamy dużo atrakcji, więc nie dziwimy się też, że mamy taką frekwencję. Możemy sobie pomalować kask, dowiedzieć się coś o ratownictwie medycznym, to oczywiście przetestować swoje umiejętności na rowerowym miasteczku.